Kilkanaście lat temu tymi spotkaniami żyła cała koszykarska Polska. Nic dziwnego, bo zespoły z Wrocławia i Włocławka aż pięciokrotnie spotykały się w finale Mistrzostw Kraju. Najbardziej doświadczony koszykarz Śląska cieszy się, że po latach udało się stworzyć namiastkę atmosfery z tamtych czasów.
To jest fajne, bo, bo dawno tak nie było we Wrocławiu, żeby trzy dni albo cztery Wrocław żył koszykówką. Piłkarze przychodzą na mecz, każdy się pyta o bilety. Mam, mam nadzieję, że może jakiś motorniczy jeszcze zapyta mnie o, o bilety, bo, bo to jest ważne wydarzenie, ważne i, i fajnie, że ludzie o tym rozmawiają, bo tego mi brakowało, żeby, żeby ta koszykówka była na językach całego Wrocławia.
Nie wszyscy zawodnicy lidera pierwszej ligi tak emocjonalnie podchodzą do spotkania z Anwilem.
Nie czuję jakiejś tam presji medialnej na ten temat. Na pewno ludzie chodzą, mówią o tym i nie jest to na pewno jakiś zwykły mecz, ponieważ gramy w pierwszej lidze, a gramy z Ekstraklasą. No to zawsze jak się gra o poziom wyżej, no to zawsze jest większa mobilizacja.
Faworytem meczu jest występujący w Ekstraklasie zespół z Włocławka, ale najskuteczniejszy zawodnik Śląska zapowiada, że wspólnie z kolegami wysoko postawi poprzeczkę koszykarzom Anwilu.
To nie są, jak to trener powiedział, nadludzie, tylko to są koszykarze. Ja grałem przeciwko niektórym z nich i, i na pewno są do ogrania. No, na pewno musimy wspiąć się na nasze wyżyny i, i, i jeśli tak będzie, no to Anwil nie będzie miał łatwej przeprawy.
Trener Śląska Tomasz Jankowski uczula swoich graczy przede wszystkim na grę zawodników podkoszowych Anwilu.
Głównie mamy się skupić na tym, aby wygrać walkę w polu trzech sekund, bo to jest klucz do zwycięstwa. Jeżeli uda nam się powstrzymać zawodników Anwilu w grze blisko kosza, myślę, że będzie duża szansa, aby odnieść zwycięstwo.
Najważniejsze to nie kalkulować i przeciwstawić rywalom maksymalną determinację, dodaje największy wojownik w zespole W K S-u.
Ci zawodnicy, mi się wydaje, że ekstraklasowi troszkę będą kalkulować, czy im się opłaca tą nogę, rękę wsadzić tam po tą piłkę, czy nie, czy, czy warto się rzucić po tą piłkę, czy nie. A, a jak my nie będziemy kalkulować, że dla nas będzie to najważniejsza piłka jedna, najważniejsze wejście, żeby obronić jedną sytuację, to mi się wydaje, że wygramy.
Czy tak będzie? Przekonamy się w środowy wieczór w hali Orbita. Mecz Śląska z Anwilem rozpocznie się o godzinie dziewiętnastej trzydzieści.